Bardzo panów przepraszam, musimy umówić się na inny termin. Teraz spieszę się na spotkanie.
O, a do kogo tak pędzisz?
Do mojej żony, panie.
O, kurde, ale wygodny.
Ten fotel należał do Ludwika XV, jest bezcenny.
Wszystko jest bezcenne, póki się nie rozwali od kilku celnych strzałów. Akta coś wspominają o tym, że ten typ ma żonę?
Ma, tylko że byłą. Mieszka w Miami z jakimś futbolistą.
Kłamałeś. A to wolno tylko raz. Nikt nie dostaje drugiej szansy. Z kim właśnie szedłeś się spotkać?
Może wszystkim byłoby przyjemniej, gdybyśmy się przenieśli do galerii. Tam jest więcej światła.
A jakieś brudne bomby są?
<laughs> Przepraszam, ale chyba nie bardzo rozumiem. Brudne bomby?
Bam! Dynamit eksplodował. To już drugie kłamstwo. Przed chwilą ostrzegałem. Skłamać można tylko raz. Nie ma szansy numer dwa.
I co, zastrzelisz mnie?
Może? No, raczej tak. Ale jeszcze nie teraz.